Vademecum Upadłości. Zgodnie z planem z 38-minutowym, co prawda opóźnieniem, za co najmocniej Państwa przepraszam, ale lepiej późno niż wcale. Zaczynamy, kochani, zaczynamy live'a. Fundację zajmującą się szeroko rozumianą pomocą osobom w trudnej sytuacji finansowej. Pomagam w ogłaszaniu upadłości konsumenckich, w restrukturyzacji. Tak więc, moi kochani, zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na tegoż live'a i mam nadzieję, że będziemy mogli za chwilę. A tymczasem, moi drodzy, czołóweczka. Witajcie, mam nadzieję, że czołóweczka się podobała. Moi kochani, moi kochani, więc dzisiaj, tak jak kilku zagadnieniach związanych z upadłością konsumencką, a mianowicie porozmawiamy sobie o funduszu alimentacyjnym, który to fundusz, o czym mówiłem na rolkach na TikToku, który to fundusz można spokojnie wyrzucić do upadłości konsumenckiej. No i pytacie mnie, jak to jest, że fundusz można wrzucić do upadłości konsumenckiej. No ale jednak można, ponieważ fundusz jest pośrednim płatnikiem alimentów na rzecz małoletniego, małoletnich. W związku z powyższym, że jest pośrednim płatnikiem alimentów, jest to zobowiązanie publicznoprawne. A jak wszystkie zobowiązania publicznoprawne, możemy je wrzucić do do upadłości konsumenckiej. Nie ukrywam, że jest bardzo dużo wątpliwości, bardzo dużo, bardzo dużo pytań. Pytacie mnie na TikToku, ale jak to? No przecież to nie jest możliwe, żeby alimenty można było umorzyć. No właśnie, tu jest problem, bo samych alimentów umorzyć nie można i to jest jak gdyby oczywiste dla mnie. Fundusz alimentacyjny teoretycznie zalicza się do kategorii pierwszej, a kategoria pierwsza co do zasady nie podlega umorzeniu absolutnie. Natomiast ja myślę, że to jest temat, w którym zarówno upadli, jak i syndycy oraz kancelarie, które pomagają w ogłaszaniu upadłości konsumenckiej, takie kancelarie jak moja, tak naprawdę te kancelarie przecierają szlaki, syndycy tak samo. W związku z powyższym wydaje mi się, że po dobrym przekopaniu się z syndykiem i z sądem jakieś tam częściowe umorzenie zapewne być może będzie możliwe, ale pewności stuprocentowej nie mam, bo to wszystko zależało będzie od tego, co z tym zrobi syndyk. Tak więc, moi kochani, cóż mogę na to powiedzieć? No więcej nic nie powiem, poza tym, że żeby się przekonać, jak się tak naprawdę to całe postępowanie będzie toczyło, no to tak naprawdę będzie zależało od syndyka i od sądu. <coughs> Przepraszam. No ale tak jak widzicie, wszystko jest w najlepszym porządku, bo prawo pozwala na taki ruch. W związku z powyższym rekomenduję, moi kochani, żebyście jednak byli uprzejmi, żebyście jednak byli uprzejmi <coughs> zgłaszać się do mnie i spokojnie tutaj robić swoje, bo Bo jak najbardziej jest to możliwe. Tak więc ja zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu, zapraszam Was bardzo serdecznie do dzwonienia. Telefon do mnie 786 441 194. A tak na marginesie mówiąc, zobaczymy, czy mamy kogoś na czacie. Jeśli mamy kogoś na czacie, kto chciałby jakieś pytanie zadać, to oczywiście ja bardzo chętnie będę za chwilę odpowiadał. Tylko muszę się zalogować na mojego YouTube'a tutaj z telefonu, bo inaczej to się niestety no nie da. Więc no tak to wygląda, kochani. Mam tylko nadzieję, że ktoś się tutaj z Was za chwilę pojawi i że będzie możliwe odpowiadanie na pytania widzów moich kochanych. No dobra, słuchajcie, to co? Poczekamy chwilę, poczekamy chwilę, zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Mam nadzieję, że gdzieś tam ktoś tutaj przyjdzie. 786 441 194 to jest telefon do mnie. Słuchajcie, bardzo serdecznie zapraszam Was do tak naprawdę do kontaktu i możecie tutaj spokojnie ze mną w dość taki oryginalny sposób możecie ze mną, no wiecie, wchodzić w interakcję. Mam nadzieję, że że będziecie chcieli ze mną tutaj porozmawiać. Tak więc reasumując, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że upadłość konsumencka jest takim dobrym dobrem, które tak naprawdę sprawia, że można skorzystać z jej dobrodziejstw, a że bardzo dużo osób boryka się z zaległościami w stosunku do funduszu alimentacyjnego, więc uważam, że prawo tutaj jak najbardziej pozwala i myślę, że spokojnie możemy sobie tutaj jak gdyby korzystać z dobrodziejstw prawa upadłościowego i możemy spokojnie tutaj no, robić tak, żeby to miało ręce i nogi. Dobrze, kochani, słuchajcie, widzę, że nie ma nikogo na live'ie. Ja w takim razie się kłaniam. Trzymajcie się, moi kochani. Ja przechodzę na TikTok. A za chwilę zrobię <coughs> live'a na TikToku. A tymczasem pozdrawiam Was bardzo, bardzo.